Cześć kochani, z tej strony Maciek, to jest kanał Nowa Lego i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj długo wyczekiwana gazetka Lego Marvel Avengers i Loki. Zapraszam na przegląd gazetki oraz figurki. Gazetka jest już otwarta z folijki, także mamy osobno komiks oraz saszetkę z figurką Lokiego. Zaraz sobie do niej przejdziemy, a standardowo na samym początku sprawdzimy, co znajduje się w najnowszym numerze Lego Marvel Avengers. No i oczywiście sprawdzimy też, co możemy dostać w kolejnej gazetce. Jestem ciekawy, co to będzie. Standardowo mamy tutaj postaci z Avengersów i nie tylko. Mamy reklamy, komiksy. To wszystko się tutaj dzieje. Jest trochę Hulka, sporo na zielono. Iron Man również się pojawia. Zaraz zobaczymy, jaki jest plakat. No i jest bracia, wrogowie, czyli tutaj jest na pewno Thor po drugiej stronie, a naprawdę ciekawy plakat znajduje się w środku i mamy Avengersów w takiej legowej formie. Bardzo fajnie to wygląda. Jeden z lepszych plakatów chyba, które do tej pory widziałem we wszystkich gazetkach. No i tak mocarni bracia tutaj się znajdują. Gazetka Star Warsów reklamowana. Mamy nowe mechy. Już niebawem pewnie się pojawią również na kanale. Ja na pewno będę brał Ironmana oczywiście oraz Wolverina. Czy pozostałe, tego na razie nie wiem. Przejdziemy do końca komiksów. Proszę, mamy też Mały Wielki Bohater, czyli rysunki fanów, a w kolejnej gazetce, która 17 czerwca pojawi się w kioskach, będzie to Kapitan Ameryka i Tesseract. Tesseract widać tutaj jako jeden element. Czy jest to nowy element? Tutaj do tego będzie też jetpack. No i tak to się prezentuje. Myślę, że odpuszczę, ponieważ całkiem niedawno był już Kapitan Ameryka. No i tak to się prezentuje. Tutaj mamy jeszcze Jurassic World, więc mamy gazetkę ogarniętą. Czas na figurkę. A figurka już jest przed Wami. Otwieramy, nie przyciągamy oczywiście. Jeszcze sobie tutaj tak strząsnę ją do dołu, żeby się nic nie przycięło w razie otwierania. No i wysypujemy zawartość. Wszystko chyba już za nami. No i cóż, składamy figę. Najpierw sobie zaczniemy od sprzętu, który będzie miał w dłoni.
Jest i główka, chociaż nie, najpierw przecież powinienem tutaj założyć pelerynkę. Gazetka z figurką Lokiego jest dostępna od dzisiaj, czyli od 14 kwietnia. Cieszę się bardzo, że ją mam, ponieważ do tej pory Lokiego nie posiadałem w swojej kolekcji marvelowskich figurek, więc bardzo się cieszę, że w końcu jest. Wyczekiwałem długo. Podejrzewam też, że większość, znaczy z tego co wiem, większość ludzi również czekała na tą gazetkę. Jak zwykle mam problem z włożeniem tych drobnych elementów do rączek figurek, no ale tak prezentuje się nam Loki. Bardzo ładny nadruk, tylko na torsiku, nie ma nic na rączkach, nie ma nic na nóżkach. Z tyłu jakby kontynuacja, prezentuje się to w ten sposób. Ładna pelerynka, fajnie taka opadająca, no i to jego nakrycie głowy oraz ta laska ze sztyletem. Ładnie się to prezentuje. Bardzo fajna figurka i cieszę się, że ją mam. No i cóż, trzeba dodać Lokiego do figurek, które już posiadam, więc postawimy go sobie na razie tutaj. I tak prezentuje się najnowszy Loki, którego możecie zgarnąć w gazetce za 14,99. W waszych kioskach i miejscach, w których możecie takowe gazetki kupować. Zapraszam serdecznie. Jedna z lepszych figurek w tym roku, które wyszły zdecydowanie. Trzymajcie się ciepło. My widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!